Kłaniam się nisko. Dzisiaj zabieram Was w kulinarną podróż do wczesnych lat 90., kiedy to zajadałem się pizzą PRL-owską w wykonaniu mojej mamy. Pizza, a bardziej placek drożdżowy z farszem mięsno-warzywnym pieczony był w dużej foremce. Zresztą co tu gadać, zapraszam Was do mojej kuchni, sami się przekonacie, o co chodzi. Składniki na ciasto standardowe, czyli mąka pszenna, drożdże, ciepła woda, oliwa. Natomiast farsz jest na bazie kiełbasy podwawelskiej, piersi z kurczaka, pieczarek, ogórków kiszonych, cebuli. Wszystko zasypane dużą ilością sera gouda. Na początku przygody rozgniatam 20 g drożdży z łyżeczką cukru, aż zmienią konsystencję na płynną. Cała czynność nie powinna zająć więcej niż 2 minuty, a po upływie tego czasu będziemy mieli właśnie taką konsystencję. Następnie przesiewam mąkę do miski. Dla świętego spokoju możecie przesiać dwukrotnie, to będziecie mieć pewność, że nie zaskoczy Was żadna grudka w cieście. Do przesianej mąki wlewam drożdże, ciepłą wodę, oliwę z oliwek, a na sam koniec do smaku dodaję szczyptę soli. Z grubsza mieszam, a resztę wykona za mnie robot kuchenny, który będzie na małych obrotach pracować przez 10 minut. Jeżeli nie macie robota, to wyrabiacie ciasto na stolnicy przez 10-15 minut, aż ciasto będzie jędrne i nie będzie kleiło się do dłoni. Kiedy ciasto jest wyrobione, lekko polewam oliwą i odkładam do momentu, aż przygotuję cały farsz. Nie zajmie to więcej niż 30 minut. Moi drodzy, bazą farszu do pizzy jest kiełbasa podwawelska oraz pierś z kurczaka. Pierś przyprawiam solą, pieprzem oraz przyprawą dedykowaną do chickena. Możecie ją śmiało zastąpić granulowanym czosnkiem, suszoną cebulą oraz słodką papryką, czy tam chili, w zależności co tam macie pod ręką. Też się sprawdzi. Na początku smażę kiełbasę jakieś 7-8 minut. W międzyczasie obieram pieczarki i kroję na ćwiartki. Następnie dorzucam do kiełbasy kurczaka i trzymam do momentu, aż pierś będzie usmażona.
Nie ma co tracić czasu i od razu ogarniam ser żółty. Mięsiwo przekładam na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, pozbywam się nadmiaru tłuszczu. Ale po kuchni unoszą się piękne zapachy, nie mogę doczekać się już finalnego efektu. Czas na pieczarki. Smażę na pozostałym tłuszczyku po mięsiwie. Ciasto przekładam na opruszoną mąką stolnicę i rozwałkowuję na duży prostokąt o grubości około 2-3 mm, tak aby pokrył całą powierzchnię foremki, w której będzie się piekła pizka. Moi drodzy, formę smaruję oliwą i dopiero przekładam ciasto. Oliwę możecie zastąpić masłem, margaryną i jeszcze możecie opruszyć kaszą manną. Dociskam ciasto do ścianek i nadmiar odcinam radełkiem. Jeżeli zrobią się Wam jakieś dziury na spodzie, możecie właśnie tymi resztkami sobie to wszystko wyrównać. Spód nakłuwam widelcem. Zabieram się za wypełnienie pizki. Standardowo na spód ląduje sos pomidorowy własnej roboty. Oczywiście możecie go zastąpić keczupem, a jeżeli chcecie przepis, to zapraszam na kanał, tam znajdziecie sos do pizki. Na sos pomidorowy ląduje farsz mięsny powstały z kiełbasy podwawelskiej oraz kurczaka. Nie żałujcie, im więcej, tym lepiej. Następnie kładę na mięsiwo cebulę pokrojoną w pióra. Może to być cebula biała, żółta czy czerwona. Co tam macie pod ręką. Na cebulę kładę ogórki kiszone pokrojone w drobną kostkę. Oczywiście najlepsze są domowe ogórasy. Na koniec smażone pieczarki. Tak przygotowaną pizzkę wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza na 20 minut. Grzanie góra-dół.
Po upływie czasu wyjmuję pizzkę. Na całość sypę dużą ilość sera gouda. Na koniec jeszcze posypuję suszoną bazylią i wkładam do piekarnika na kolejne 10 minut, aby roztopił się pięknie ser, żeby był ciągnący. Moi drodzy, moi kochani przyjaciele, tak prezentuje się pizza rodem z PRL-u. Zajadałem się nią za małego szkraba, zajadam się nią po dzień dzisiejszy, kiedy na karku 34 lata. Jest sztos. Naprawdę z całym szacunkiem do Was, z ręką na sercu mogę polecić to dzieło. Jest pyszne. Ciasto chrupiące, o farszu nie muszę wspominać, bo co chcieć więcej, kiedy znajduje się tam kiełbasa podwawelska, kurczak, pieczarki, cebula oraz ogóry kiszone. Więcej polskości nie znajdziecie w jednym kawałku pizzy. Na dzisiaj to już koniec. Dzięki za wytrwanie do końca. Standardowo prośba o zostawienie subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Łapa do góry i napiszcie w komentarzu, czy jedliście kiedyś taką pizzę rodem z PRL-u. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, piona, elo!